Haj, dzień dobry. Witamy się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie.
Tam gdzie przedtem.
Wynurzyli się z norki. No chyba. Miałem wyrzucić śmieci. Przełożyć klucz do torby, żebym go przypadkiem nie wyrzuciła do śmietnika. Idę sobie śmieci wyrzucić. Se, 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 se. Bye, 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 proszę pana. Gdzie idziemy? Od strony żółwi? A, żółwie pozajmowane. Nasz statek. Nie, nie ma nic wolnego. Dzisiaj się wynurzyliśmy z norki zbyt późno i nie ma żadnego leżaczka wolnego. Baseny są naprawdę super. Zobaczcie, dzieciaki to by tu oszalały. Cieszmy się i patrzcie, jak naturalnie wybarwione, ale by to drogie u nas było, nie? Epipremnum złociste, przyczepione do palmy, bo naturalnie się wspina, jeszcze z wariegacją. O, takie liściory, one są ogromne. To jest kilka moich głów, bo to w kamerze się tak nie wydaje. Mamy tutaj cały czas brak orientacji w terenie. Jak wyjdę tu, to nie wiem, gdzie dojdę, a potrzebuję iść do Seven, po jakiegoś tosta, więc idę chyba starą drogą. Tak, taka decyzja. Bo tam chyba wyjdę z tyłu. I pytacie się nas, bo ja już mówiłam, ale wiem, że nie wszyscy wszystko oglądają. To, co my tutaj mieszkamy, to są mieszkania do wynajęcia. To nie są hotele, tak? Czyli nikt wam nie sprząta, tylko normalnie wynajmujecie sobie mieszkania. I to są takie jakby kondominium to się nazywa. To są takie jakby, no u nas po polsku powiedzieć osiedla, tylko że tu macie w środku te baseny, nie? Do korzystania. To jest takie jakby osiedle zamknięte, są normalnie szlabany, ochrona stoi, sprawdza i tak dalej. Są tutaj pewne zasady, które trzeba przestrzegać. I na przykład my za dwa miesiące tutaj daliśmy dwa tysiące złotych, czyli no po tysiaka na miesiąc, nie? I możecie korzystać z tych basenów, ze wszystkiego. My jeszcze jakie są opłaty na miesiąc za wodę i tak dalej, także jak do tego dojdziemy, to na pewno Was o tym poinformuję, jak to tutaj wygląda, gdzie się używa, wiecie, klimatyzację, mniej się gotuje i no pierzemy, no. Można iść sobie wyprać, ale że mamy pralkę, która działa i śmiga i naprawdę dopiera, no to nie, nie to, że nie chcemy tracić pieniędzy na pralnię, tylko no jak mamy pod nosem, no to co za problem jest po prostu zrobić normalnie pranie, nie? I gdzie tego szukamy? Normalnie możecie spróbować wpisać sobie to w Google, ta Agoda, Airbnb i Booking.
I powinniście sobie znaleźć bez problemu zawsze w jakiejś tam lokalizacji, która Was interesuje. Także uważam, że ceny są naprawdę spoko, jeżeli mm, potrzebujecie basenów, no bo my braliśmy to ze względu na Laurę. Wiedzieliśmy, że ona będzie z tego korzystać i faktycznie tak jest, korzysta z tego jak szalona. Teraz idę po tego tosta. Wstałam przed ósmą dzisiaj. Wstaję normalnie tutaj, tak jak w Polsce. Chodzimy spać dwudziesta trzecia, dwunasta, a wstajemy, no ja wstaję o ósmej. Ale zapachniało coś. Coś do jedzenia, nie ktoś. Tu na przykład jest wyjście, widzicie, tu jest szlaban. Jak wjeżdża taksówka, to otwierają, pytają się, kto wjeżdża. I tutaj też jest karta do odbicia. Ochroniarze tu są normalnie, także to są takie strzeżone, fajne miejsca. O, tutaj pani ma swoją budkę, a my tu wychodzimy i mamy pod nosem Seven. Tam z tyłu był jeden Seven w tym naszym budynku, a tu jest drugi. Idę do tego, bo ten jest lepiej wyposażony. Ale widzieliście na przykład, jak byliśmy na Koh Samet, no to był Seven i Seven naprzeciwko siebie. Także to w Azji ma naprawdę sens. Jak wchodzę, to uwielbiam to uczucie klimatyzacji. Uwielbiam to wejście w tą klimatyzację, ale na przykład u nas w Seven, w tym tamtym budynku, jest tak zimno, że mówiłam wam wczoraj, że nie byłam w stanie po prostu wytrzymać. Co ja tu wziąłem w rękę? Coś ciekawego. Muszę wygooglować to. To też nie jest dla mnie temat tabu i podpaski, no rzecz normalna. Ale tak się zastanawiam, czy muszę wygooglować, bo nie wiem, czy to jest jako właśnie jak ktoś ma takie obfite, to może takie coś sobie kupuje? Czy na przykład, nie wiem, po porodzie też by było dobre? Nie? Nie wiem, muszę zobaczyć. Także, o, widzicie? Takie majty. Komfort. To są chyba takie okresowe, nie? Ja spróbuję iść w klasykę gatunku, bo, bo niedługo będę potrzebowała. <laughs> To już wiecie. I trzeba by coś wziąć. Przyznaję się bez bicia, że mam dzisiaj ochotę na tosta. Tylko w tych tostach jest pewien problem, że one są często bardzo słodkie. Na przykład macie szynka, ser, ale to potrafi być słodkie. Szpinakiem jest nawet, nawet. Ale właśnie słodycz tych tostów mnie troszkę przeraża. Ale mam ochotę na coś, no właśnie takiego typowo naszego. Mam ochotę na coś takiego, patrzcie, jeszcze znalazłam takie coś Neo Pizza. A może takie coś spróbować? Hmm? Na przykład, patrzcie, w tych kanapkach też próbowaliśmy i na przykład ta jest słodka. Jak nie lubicie i to się, to jest na wytrawnia, to jest słodkie strasznie.
Ale na ten nasz zdrowszy dział też wsadzę japę dzisiaj. Zobaczymy, czy coś tu dołożyli nowego. Zawsze dostawa. Hmm? Mam podgrzane tościki w tosterze, także idziemy zjeść. Tylko na basenie można zjeść w tych wyznaczonych miejscach, gdzie są stoliki, bo normalnie jakbyście łamali przepisy, to normalnie mm, mogą wam dać jakiś mandat. I coś chciałam powiedzieć. A, że my dzisiaj w ogóle mieliśmy y, fajne plany, ale się okazało, że musimy je przełożyć za około dwa tygodnie i dzisiejszy dzień nam niestety nie wypalił. Także coś mieliśmy fajnego robić, ale to przełożymy na za dwa tygodnie. Ale jutro? Jutro też będziemy coś robić. Ej, Dawid się tak nabija, nie? Mówi, weź no wstań, zobacz jaka mała pralka. No i faktycznie. No w sumie jak na Dawida rozmiar, to rzeczywiście tylko jego gacie i koniec. <laughs> Ej, ale bez sensu, to, to sam ręcznik wejdzie w ogóle?
Nie wiem, co to.
Nie? No i
Dzięki Bogu.
jest tak zimno.
Czy nie jest zła.
Dawid. No przecież ja mam tylko kolana dopiero.
No to robić tak, tak, pyk, myk i nie ma.
No właśnie nie robię ciach, pach, pyk, myk. Ja bez ciach, pach, pyk, myk i nie mogę wejść.
Pyk, myk, ciach, pach, jesteśmy. Jesteśmy już w wodzie.
Ja chyba tak postoi na razie.
Chinka weszła, ty nie wejdziesz?
Co?
Chinka weszła, ty nie wejdziesz?
No to... <laughs> Jaki szantaż. Chwilkę weszła, ty nie wejdzie, a widziałeś, jak ona wchodziła?
Weszła szybciutko.
Dobrze, że tu nikogo nie ma. Jezus. Mam wodę przy pępku. Boże, jakaś kobieta idzie, trudno. Pani kochana. To jest nieprawda. Wracamy na Koh Samet, tam było tak ciepło. Jeszcze jedna ciekawostka, którą chcę wam powiedzieć. Na przykład przy tych kondominium przy, przynajmniej, tych osiedlach właśnie, co my mamy to mieszkanie, to na przykład jak wynajmujecie na dłuższy okres czasu, no to macie taniej. Czyli na przykład jakbyście brali tak jak my na dwa miesiące, albo jakbyście brali na przykład na jeszcze dłużej, yy, znaczy na oficjalnie wizę można mieć do yy, sześćdziesięciu dni. I tam pozmieniali trochę tę wizę, ale tam nie jest strasznie. To jest tylko dla tych, którzy mm, oszukiwali i nie chcieli opłacać wizy, tylko wiecie, specjalnie wyjeżdżali, na przykład na chwilę wracali, żeby wiza im się liczyła od nowa i to jest y, właśnie głównie pod te osoby. To nie, to nie są żarty, to nie są kuźwa żarty. To jest coś strasznego. trzydzieści stopni na dworze, ja nie mogę wejść do basenu, bo mi jest tak piekielnie zimno. Ale ja wam powiem, Dawid się tutaj podśmiechuje i tak dalej, ale on ma ten sam problem. Powiedział, że na Koh Samet woda w morzu była sto razy cieplejsza niż to, bo my tam w ogóle jak słoneczny patrol, wiecie, tak psz, do przodu, bez żadnego zastanawiania. No i gdzie oni poszli?
Jezus, czy jakiś dzieciok gra w piłkę i chlapie wodą. O Boże, jak ja mam to ominąć. Jezus, ja myślałam, że on tu będzie skakał, przecież nie wolno. Tu można mandat dostać. <laughs> Uhu! To ja. A, a to tu jest balkon jakiś? Tu są paprotki, a to pod spodem to są zarodniki. I my te wynajęte mieszkania mamy już chyba trzeci raz z tego co dobrze, albo czwarty nawet. I przeważnie mieliśmy właśnie, nie, wszystkie mieliśmy z basenami, bo wybieraliśmy ze względu na Laurę. No to powiem wam, że we wszystkich była taka zimna woda. No to jest jednak, wiecie, tutaj jest zacienione całe. No to się nie ma co dziwić, że ta woda się nie ma jak też nagrzać, nie? Są momenty, gdzie jest cieplejsza i faktycznie jak tam się pochodzi, to jest trochę lepiej. Ciepło tam? Zrobiłeś siku? Idę. Chodzę sobie tak trochę i jest lepiej, ale gdyby teraz ktoś mi kazał tu wyjść, to żeby dojść do tego miejsca, w którym weszłam, to szłam by budynkami. Nie ma opcji, żebym się zanurzyła jeszcze raz. No nie ma opcji. Ja mam nadzieję, że doceniacie to, że ja już tyle czasu jestem w wodzie.
Nie.
Fakt, że trochę się ciągnę za wami, zanim was dogonię, ale jestem. Tak mi zimno w tej wodzie, że nawet nie wiem, czy ten beton parzy, czy nie, ale mnie nie parzy. <laughs> Matko, ile ludzi tu się zrobiło?
Nie, nie powiem. No co ty?
A, bo tu dużo dzieci, bo tu przyszliśmy na takie płytki basenik, co jest. I faktycznie bardzo dużo dzieci jest.
Czy czujesz to, co ja?
Jedzenie.
No.
Ty czujesz mnie. Swą żonę.
Chyba się nie umyłaś. <laughs>
Żeby wszystkie były tak czyste jak ja. dwadzieścia dwie minuty w wodzie, pierwszy, ostatni raz dzisiaj. <laughs> Jezu, jak się wejdzie do cienia, jak zimno, szybko. Dawid, wyciągnij mnie tu. Nie, nie, żartowałam.
Tak?
Nie, nie wyjdę tu, Laura. Bo tu mam, dotąd mam, gdybym miała trochę niżej, to bym wyszła.
Będę wyjąć?
Wolę się nie <laughs> kompromitować. Dawid, ja myślę o jedzeniu. Odpalaj graba, wychodzę.
A to spokojnie.
Szukamy. Laura, jesz obiad? Co byś chciała?
A to jest tajska kiełbasa. Nie wygląda specjalnie, ale zaraz będziemy oceniać. No flaczek jakiś jest.
Zielona curry.
Rzeczywiście.
Co tam się
Co tam płacze? Jakie ostre. Ogólnie to jest fajne curry. Ale czy ja bym powiedziała, że to kiełbasa?
Może nie gdzie kiełbasa jest.
Ogólnie dobre, no.
Wiesz?
Ale masz fajne kluchy.
Też masz.
Mam to same?
Mm.
Mamy khao soi, tylko ja mam z smażonym kurczakiem, a Dawid ma z taką pałą.
Pałą.
Sposób pakowania w Tajlandii nigdy mnie nie przestanie zadziwiać. Mhm. O, kurczaczek. Cyk, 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 cyk.
A ta kiełbasa dobra, myślałem, że...
Nie, nie jest złe, nie?
O, kiełbasa tak kończy to?
Aha.
Przyjemna.
Spring rolls. O!
Ładnie, ale tylko trzy.
Mhm, ale siedemdziesiąt batów, to cena dobra.
A to cena dobra.
No, cena bardzo dobra.
Jak te siedemdziesiąt bardzo ciekawe, co w środku ma.
Dajcie mi jeść.
No chodź, spring rolls jest.
A ja chcę tu do stolu.
No tu masz miejsce, chodź. No to ja usiądę na taborecie, a ty chodź tu.
Ale dobry, najlepszy.
I najtańszy.
I ten jest najlepszy.
Mhm.
Mm.
Mm.
Ale pachnie.
Tak?
Tak indyjskie trochę.
Poka.
Ale no ty nie spróbujesz, bo ostre. No chyba, że chcesz, no przecież nikt ci nie broni. Ej, do tego jest takie coś. I to są jakieś skóry smażone, ale czego? No na pewno to nie jest ryba, no bo nie jedzie rybą. Mi się wydaje, że to świnia.
Kurczak może.
Bo oni mają tu w, ty, w tych daniach właśnie takie mm, skóry smażonej ryby. Mi się wydaje, że to świniak jakiś. Naprawdę smakuje jak kuchnia indyjska trochę.
No.
Bardzo dobra. Ale Dawid ma rację, bo to tak pali, ale zje. I to jest to, że schodami wystarczy tylko zejść, ale Laura musi windą. No te windy z tymi lustrami fajne są, naprawdę. Fajnie to wygląda. W kamerze tak, tak se, a tu jak tak patrzę na żywo, to lepiej to wygląda. Jezu, jakoś to... O matko, to lustro to jest chyba pogrubiające <laughs> trochę. To nie fajne. Wam też mogło migać w internecie. I to jest w lodówkach, to jest zimne, to jest takie, żeby zasnąć, a to jest na pobudzenie. No ja tam z zasypianiem nie mam problemu, z pobudzeniem też wolę kawę, ale mówię wam, <laughs> Dawid sobie wziął, proszę. Bierzemy ma- marakuja, ananas, marakuja, mango. Skarbnik trzyma pieniądze, czekamy. Tak? Tak. Te szejki u pani to są wyjątkowo duże i one kosztują sześćdziesiąt z ananasem, a siedemdziesiąt z mango. Nie? Wyjątkowo wielkie. Znaczy, no dobrze.
No.
<laughs> Czekaj. Weźmiesz mi? Już słomkę pakujemy.
Czekaj, resztę daj.
Ale to
No bo Chodź.
A, no olbrzymie. Olbrzymie. No i ten plastik fantastic, ja wiem, też tak myślę samo jak wy, ale pomyślane jest, nie? I to jednak wygodne, idę se tak. Mogę se pomachać, może mi wyleci, może nie. Jesteśmy w markecie i taki jest wybór farb do włosów. Na przykład tu jest cały taki dział i bardzo dużo jest y, firmowych, znanych u nas Garnier. I tutaj jest bardzo dużo farb, które jest na zasadzie jakby henny. Tak przynajmniej mi się wydaje. Tu jest na przykład L'Oreal znany u nas, nie? I tu ceny są na przykład trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć batów, czyli przeliczacie to w tej chwili aktualnie czterdzieści złotych mniej więcej. To są takie farby, które się trzyma właśnie pięć dziesięć minut i się zmywa. Nie wiem, biorę coś na próbę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wzięłam takie coś, takie, takie, takie i takie. Z tego, co rozumuję i wyczytałam w Google, to, to jest prawie że jeden pies, tylko trzeba by było wtedy może trochę więcej. Co by tu wybrać? Co jest fajne w tym, że je się nakłada na pięć dziesięć minut. Ja to chyba już mówiłam, nie? Otwieramy. Aha, nie wiem, czy jakąś miskę sobie do tego wziąć, czy ja sobie tak dam radę? Czy są jakieś rękawiczki, czy o co tu chodzi? Uuu, coś tu czuję. Są rękawiczki. No ale jak teraz połączę pięciominutową z dziesięcią i co? Ja wybrałam wszystkie, jak widzicie, jakieś brązowe i ja podejrzewam, że na moich włosach to też wyjdzie czarne. Czekajcie, ta jest dziesięciominutowa i ta jest dziesięciominutowa. A, to jest odżywka, a to jest taka saszetka. To ja nawet, ja połączę chyba trzy. Wow! Tu jest takie coś. A, tu też są rękawiczki. To wszystkie rękawiczki zostawiamy. Dobra, mamy drugą saszetę i dajemy jeszcze trzecią. Moje włosy bardzo piją zawsze farbę i są grube. Nie, ja mam dużo cienkich włosów, nie są grube. Cóż za warunki, <laughs> musiałam w takim talerzu rozłożyć. Nie miałam w czym. Czekajcie, i teraz tak. Yy, mam dzięki Bogu szczoteczkę i jak widzicie, z tych saszetek wypływały dwie substancje. Jedna kolor, a druga woda. No i teraz mieszam, nakładam i no posiedzę dziesięć minut i idę wziąć prysznic. Ciekawe, czy cokolwiek przyjmie. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Czy to w ogóle... Na przykład mam trochę siwych włosów już, znaczy, no trochę, no mam sporo siwych włosów, ale odkrytych mam trochę siwych. I taki mam, wiecie, wypłowiały ten kolor i chciałam go sobie odświeżyć, więc postanowiłam, że to będzie dobre rozwiązanie. Ej, sorry, bo tu szumi ten, yy, Jezus, ten wiatrak, a jak ja wyłączę, to tylko mam to małe światło. O, on jest podłączony ze światłem. O. I wtedy będzie ciemno jak w dupie. <laughs> Zupki komuś?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem wam, że tak na styczku. Na styczku. No to takie w sumie szamponetki, nie? To z Garniera pewnie, albo z L'Oreala, no to bardziej, bardziej normalne jak u nas. No ale zobaczymy. Przynajmniej będziemy wiedzieli, o co chodzi. A może jakoś fajny kolor wyjdzie, ale nie pokładałabym nadzieję w tym, że to się długo utrzyma, nie? Dobra, idę umyć ten talerz i zaraz idę pod prysznic. Po pierwsze, to, że wyjdą czarne, gdzieś miałam z tyłu głowy, ale nie wiedziałam, że wyjdą kruczo czarne. Po drugie, nie mogę tego nicze-, niczym domyć. To jest jak farba w latach dziewięćdziesiątych, jak się dotknęło, wystarczyła sekunda i przez dwa tygodnie ślad się trzymał. Dostałam jeszcze jednego lśnienia, tylko szkoda, że tak późno, w momencie, gdy spłukiwałam szampon, jak myłam głowę, że ja kiedyś tak na wakacjach odwaliłam takimi szamponetkami i potem jak wchodziłam do wody się kąpać, basen, morze, to nigdy nie zapomnę, jak mi po ręczniku farba spływała. Kolor jest mocny, przykrywa siwe włosy, tylko tak trochę trzeba by było go dopracować. Jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry, zapraszam na jutro, do zobaczenia, cześć. Fajnie. Fajnie.
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe, striking the winner post now. Melodies on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, this summer night, this summer night, this summer night.